Jeszua, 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 Jezu Chryste, Ty jesteś Panem i Zbawicielem. Ty jesteś najpiękniejszy, tak śpiewa dusza człowieka. Ty jesteś najpiękniejszy, bo jesteś Panem i Zbawicielem. Ty poszedłeś na krzyż Golgoty dla mnie i dla innych. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci. Ty poszedłeś, kiedy tonęłam w grzechach. Ty nie patrzyłaś, jaka byłam wtedy. Ty mnie odkupiłeś swoją krwią. Ty mnie zbawiłeś. Ty z miłości poszedłeś do każdego człowieka. Ty pragniesz, aby każda ludzka dusza mogła Ciebie uwielbić. Jeszua, Jeszua, Jeszua. Kochani, witamy Was jako Kościół Uliczny. Jezus Cię kocha. Każdy czwartek o siedemnastej tutaj na placu. Dziękujemy Ci, Panie Jezu. Dziękujemy Ci za dzisiejszy dzień. Dziękujemy Ci za wszystko, co Ty robisz. Dziękujemy Ci za Twojego Ducha Świętego, w jaki sposób prowadzisz. I każde serce, które jest otwarte na Ciebie, na Twoją miłość. Nie musisz robić nic. Odpocznij w miłości Jezusa. Odpocznij w miłości Jezusa. Nic nie musisz robić. Pozwól Mu, aby to On dał Ci taki odpoczynek serca, aby On ukoił to, co Cię boli, to, co jest złamane, to, co cierpi. Pozwól Jemu dotknąć Jego miłością i pozwól, aby On Twoje serce włożył w swoje serce w ogień miłości, bo Jego serce jest ogniem miłości płonącym i wtedy Twoje serce również będzie płonąć Jego miłością.
W jedenastym rozdziale Ewangelii Mateusza jest taki fragment. W tym czasie Jezus powiedział: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te sprawy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je niemowlętom. Tak, Ojcze, gdyż Tobie tak się upodobało. Wszystko zostało mi dane od mego Ojca i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam odpoczynek. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpoczynek dla waszych dusz. Moje jarzmo bowiem jest przyjemne, a moje brzemię lekkie. I kochani, Pan Jezus Chrystus mówi w tym fragmencie o Królestwie Bożym i wysławia Ojca, Pana nieba i ziemi, Boga, że zakrył te sprawy. Jakie sprawy? Sprawy zbawienia przed mądrymi i roztropnymi, a objawił je niemowlętom. Niemowlętom. Ewangelia jest tak prosta, że nawet dziecko może to zrozumieć. I najważniejszy tutaj fragment jest: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam odpoczynek. Ile razy mamy w życiu zmagania, ile razy są sytuacje, które są dla nas wszystkich trudne, są dla nas zmaganiem, walką, smutkiem, żalem. Bóg mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i spracowani. I bardzo ważne dla zrozumienia tego fragmentu, kiedy Pan Jezus mówi: weźcie na siebie moje jarzmo. Wiecie, że w czasach Jezusa, zresztą później też, orano pola wołami w zaprzęgu, one były w jarzmach, były połączone jednym sztywnym jarzmem. Kiedy dwa zwierzęta pociągowe pracują w jednym jarzmie, wtedy muszą iść razem i to silniejsze wyznacza kierunek i to silniejsze wyznacza tempo drogi. To silniejsze, można powiedzieć, niesie jarzmo dla tego słabszego. I chcę wam powiedzieć, że kiedy Pan Jezus Chrystus mówi: weźcie na siebie moje jarzmo, mówi właśnie o takiej współpracy, o chodzeniu z Bogiem w jednym. To Bóg poniesie te ciężary, które w tej chwili powodują, że jesteś utrudzony. On mówi: przyjdźcie do mnie, wy, którzy utrudzeni jesteście. Ja dam wam odpocznienie. Moje jarzmo jest bowiem lekkie, a moje brzemię słodkie.
I kochani, tak jak powiedziałem, Ewangelia jest tak prosta, że nawet dziecko może ją zrozumieć. Pan Jezus Chrystus przyszedł w ciele na ten świat. Bóg człowiek przyszedł w ciele. Przeżył całe życie bezgrzesznie. Po to, aby móc stać się ofiarą zastępczą za mnie i za ciebie. Za mój i twój grzech. Biblia mówi bowiem, że zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Zapłatą za grzech jest śmierć. Bóg umiłował nas wtedy, kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami. Wtedy, kiedy ja i ty byliśmy pogrążeni w grzechach. Bóg umiłował nas tak bardzo, że Syna swojego jednorodzonego dał po to, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I kochani, chcę powiedzieć wam, że tu chodzi nie tylko o życie wieczne, które rozpocznie się, kiedy my zakończymy nasz żywot na tej ziemi. My jesteśmy na tej ziemi tylko przechodniami, ale tu chodzi o coś więcej. Tu chodzi o to, że Bóg chce przywrócić nas do tej pierwotnej relacji, którą Bóg przewidział dla relacji Bóg-człowiek, tak jak Adam i Ewa w raju chodzili przyodziani w Bożą chwałę. Oni spędzali z Bogiem czas, to jest opisane w Księdze Rodzaju. Oni z Nim rozmawiali i przechadzali się razem z Nim. Czy nie cieszycie się, że Bóg przez ofiarę Jezusa Chrystusa czyni dla nas wszystkich otwartą drogę do tronu Ojca? Otwartą drogę, abyśmy mogli wejść z powrotem w to miejsce pojednania z Bogiem. I chciałem zapytać każdego, kto słyszy w tej chwili mój głos, jak ma się sprawa z twoją duszą dziś? Przyjacielu, jak ma się sprawa z twoją duszą dziś? Czy gdyby dzisiaj był ostatni dzień twojego życia, wróciłbyś do domu, położył się do łóżka i nigdy więcej nie otworzył na tej ziemi swoich oczu, to czy jesteś pewien, że następnym obrazem, który zobaczysz, będzie twarz naszego Ojca Boga w niebie? Bo jeżeli nie jesteś jeszcze pewien, to mam dobrą nowinę. Dobra nowina jest taka, że Bóg mówi, że każdy, kto ustami swoimi wyzna, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzy, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągnie zbawienie. Bo z sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. To znaczy, że zbawienie to nie jest zbawienie być może, To jest zbawienie, które jest pewne. I możemy doświadczać owocu zbawienia już teraz na tej ziemi. Kochani, Bóg jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Tak jak Pan Jezus Chrystus chodził po tej ziemi i uzdrawiał wszystkich, którzy źle się mieli. Oraz przebaczał grzechy. Pamiętacie taką sytuację? W Biblii jest taka przypowieść. Czterech przyjaciół przynosi sparaliżowanego człowieka do Jezusa. I Pan Jezus, widząc jego stan, mówi do niego: przebaczone są ci twoje grzechy. Oczywiście religijni ludzie, którzy byli tam, faryzeusze, zbulwersowali się natychmiast i mówią, kim on jest, on bluźni, jak on może przebaczać grzechy? Tylko Bóg może przebaczać grzechy. A Pan Jezus Chrystus zapytał ich, powiedzcie mi, czy łatwiej jest powiedzieć, przebaczone są ci twoje grzechy, czy łatwiej jest powiedzieć, wstań, weź swoje łoże i idź do domu? Ale żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma prawo na tej ziemi przebaczać grzechy, mówię ci teraz do tego sparaliżowanego, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I kochani, Bóg się nie zmienia. Bóg się nie zmienia. Może jest ktoś w twoim życiu, kto jest jak ten sparaliżowany, kto nie jest nawet w stanie sam przyjść do Boga. Może chcesz go przynieść w swojej modlitwie i położyć pod krzyżem Pana Jezusa Chrystusa. Bóg się nie zmienia. Ta sama miłość, która przez Jezusa Chrystusa wylewała się dwa tysiące lat temu, kiedy chodził w ciele, jest wylewana teraz mocą Jego Świętego Ducha. Mocą Jego Świętego Ducha. Więc, kochani, jeżeli macie takie osoby, albo macie w swoim życiu jakiś problem, który przerasta wasze możliwości, jest jakaś sytuacja, z którą nie potraficie sobie poradzić. To może być sytuacja rodzinna, to może być coś związanego z finansami, z pracą, z firmą. Może jakieś nagłe bankructwo, choroba bliskiej osoby. Może coś, co wytrąciło cię z miejsca wiary, może kiedyś wierzyłeś i twoje serce było gorące dla Boga, ale coś się stało, co spowodowało, że jak ty patrzysz w tej chwili na swoje życie, to widzisz, że nie chodzisz z Bogiem tak, jakbyś mógł. Jeżeli jesteś w tym miejscu, albo jeżeli nie jesteś pewien, że gdybyś dzisiaj miał zasnąć i nigdy się nie obudzić, to byłbyś zbawiony. Jeżeli nie jesteś pewien, albo coś cię wytrąciło z miejsca pewności w Bogu, albo jeszcze nigdy nie oddałeś swojego życia Jezusowi i nigdy nie zaprosiłeś Go, żeby był twoim osobistym Panem i Zbawicielem, to ja chcę cię zachęcić. Powtórz za mną teraz kilka słów. Ja tak zrobiłem kiedyś. Wiecie, ja wiele lat żyłem życiem bandyty.
I w najniższym miejscu swojego życia zawołałem do Niego: jeżeli Ty jesteś, przyjdź i zmień moje życie. I mogę wam zagwarantować, kochani, że Bóg jest bardziej zainteresowany w zbawieniu i dobrym życiu, w pojednaniu z Bogiem każdego z nas, niż nawet my sami. Dlatego, że On nas tak bardzo umiłował, że dał to, co miał najcenniejsze, a raczej tego, kogo miał najcenniejszego, swojego jednorodzonego Syna Jezusa za każdego z nas. Więc jeżeli mówiłem tutaj o Tobie, to teraz pomódl się razem ze mną. Możesz to powiedzieć na głos, możesz to powiedzieć w swoim sercu. Ważne, żeby to było szczere. Powiedz: Panie Jezu, przyjdź do mojego życia. Zapraszam Cię. Pragnę przyjąć Cię jako mojego Pana i Zbawiciela. Przemień mnie i uwolnij. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że umarłeś za mnie i że przelałeś za mnie swoją cenną krew. Amen. Jeżeli pomodliłeś się razem ze mną tą modlitwą, to ogłaszam nad Tobą teraz, że wszystkie Twoje grzechy zostały przybite do krzyża, bo Biblia mówi, że On zmazał zapis dłużny, który dotyczył nas wszystkich. Wtedy, kiedy robiliśmy złe rzeczy, my zaciągaliśmy dług, dlatego że napisane jest, że zapłatą za grzech jest śmierć. Ale Bóg zmazał zapis dłużny każdego z nas. Zmazał. W miejsce śmierci On daje życie. W miejsce rozpaczy On daje miłość, dlatego że On jest Bogiem dobrym. On jest dobrym Ojcem. Dobrym Ojcem. Dobrym i tylko dobrym. Amen. Wiatr wieje, kędy chce, słyszysz jego głos, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd zmierza. Tak jest z każdym, kto się z ducha narodził. Wiatr wieje, kędy chce. To jest wspaniałe porównanie. Duch Święty jest jak wiatr, wolny, swobodny. Nic nie jest go w stanie powstrzymać. Nic nie jest w stanie zbudować zapór, które powstrzymają Ducha Świętego. Nic nie jest w stanie powstrzymać Boga przed realizacją Jego planu. Czy wiecie, kochani, że Bóg ma doskonały plan dla każdego z nas? I On mówi, że ja jestem pewien zamiarów, które mam co do was, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, abyście mieli przyszłość, której oczekujecie. Kochani, jakiej przyszłości oczekujecie? Ja oczekuję samej dobrej przyszłości.
I Bóg gwarantuje, że On właśnie tak myśli o każdym z nas. Biblia mówi o tym, że On już pobłogosławił każdego z nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebios. Powiedział o nas każdą dobrą rzecz, którą tylko można było wypowiedzieć. Bóg, jak mówi Biblia, wyrył sobie Twoje imię na swoich dłoniach. Wiecie, co Pan Jezus Chrystus miał na swoich dłoniach? Rany od gwoździ. Jest taka piosenka, to nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. On sobie wyrył nasze imiona na swoich dłoniach, aby mieć zawsze nas przed sobą, aby zawsze myśleć o nas. I kochani, nie wiem jak dla was, ale dla mnie ta myśl, że Boga interesuje to, gdzie jestem, co robię, z czym się zmagam, Jego to interesuje. Jego interesujesz ty konkretnie, ty i ty. Interesujecie Boga. On się interesuje twoim zmaganiem, twoim cierpieniem, twoją sytuacją, twoim bólem, twoją chorobą. I On pragnie cię uleczyć. Jest taka scena w Biblii, w której trędowata osoba przychodzi do Jezusa i mówi: Panie, jeżeli Ty chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus odpowiada: chcę. Tam jest w polskim tłumaczeniu chcę, ale gdybyśmy spojrzeli na Grekę, tam jest słowo telo. To jest szersze słowo niż tylko chcę. Ta jest, tam jest słowo telo, które oznacza ja chcę, pragnę tego, to jest moją naturą. Zawsze tego chciałem, zawsze tego chcę i zawsze będę tego chcieć. Czy to nie cudowne, że nasz Ojciec Bóg jest dobry i tylko dobry?
Chwała Ci, chwała Ci. Ty jesteś dobrym, dobrym Bogiem. Ty jesteś wspaniałym pasterzem. Nawet kiedy przychodzi nam kroczyć doliną cienia śmierci, Ty jesteś. Ty jesteś z przodu, Ty jesteś z tyłu, Ty jesteś z boku, Ty jesteś, który jesteś, Ty jesteś i prowadzisz. Ty jesteś wspaniałym pasterzem na zielonych łąkach. Można się wylegiwać, kiedy Ty pasiesz swoje owce. Na spokojne wody prowadzisz, dusze nasze pokrzepiasz. Wiedziesz nas ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Choćbyśmy szli doliną cienia śmierci, zła się nie ulękniemy, bo Ty jesteś, bo Ty jesteś, Panie. Ty nas pocieszasz, wylewasz na nasze głowy olejek, a Twoja radość wypełnia nas, Twoja miłość nas wypełnia.
Dziękujemy Ci, że z Tobą przechodzimy tą wędrówkę na ziemi. Każdy z nas tutaj jak jest, jest tylko wędrowcem na tej ziemi. Tylko wędrowcem, zapamiętaj, nic stąd nie możesz wziąć, jedynie miłość. Miłość Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, która może Cię poprowadzić po drugiej stronie do wieczności, która tylko może być światłem w Twoim i moim życiu. Tylko miłość Jezusa Chrystusa. Przesiąknij tą myślą, że jesteś tylko wędrowcem, ale z miłością Bożą pokonasz wszystko. Amen.